Witajcie widzowie na nowej serii na kanale Survival bez cięć. Więc bez przedłużania zaczynajmy. Zetniemy może najpierw jedno drewno, trochę kamienia, owce na łóżka i pójdziemy poszukać może wioski. Bo widzowie, cel na dzisiejszy odcinek to zdobycie full żelaznego seta. Czy nam się to uda? Mi się wydaje, że tak. Szczerze, bo spawn jest nawet niezły. XD. <sighs> Jak zwykle są lagi. Po czasie miną, jak coś, od razu mówię. I jak ktoś wie, jak się nazywa ten mod, czy tam tekstur pack, żeby widzieć w ciemnościach, to bym prosił o napisanie w komentarzu, żeby ułatwić nam wszystkim, mi zaoszczędzić materiały, żebym nie musiał robić pochodni, a wy żebyście lepiej po prostu widzieli. Nie no, okej, ładnie. Nie wiem, czy opłaca się w ogóle szukać tej wioski jednak. Hop. Dobra, skaczę w dół. O, i widzę od razu żelazo. O, i widzę od razu szkieleta. Dobra, i teraz na szkieleta. Dobra. Jednak co nieco potrafię. Tylko węgla nie mam. Więc wracam na górę, abyście coś widzieli. Siema, Peter. Dobra. Jest przynajmniej już jasno. I jest żelazo. Hop. Dobra, nie jest na razie jakoś źle.
O, jest węgiel. Chciałem właśnie mówić, żebym go poszukał, ale nie trzeba. O, jeszcze żelazo. To jest klasa. Mówię wam, widzowie, to nie jest ustawka, jak coś. To jest dzień zerowy. Nie miałbym czasu na ustawianie coś. Nawet te statystyki. Czas gry, bla, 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 bla. Dystans, spadając, sprintując, skradając się, wagoników, wpław, wspinając. Lecą? Ja latałem? Chyba że spadając. Nie, Chwila. Jak to działa? Ktoś mi to wyjaśni? Ktoś mi to wyjaśni? Patrzcie, ja tutaj nie mam tego udostępnionego w LAN, więc ja nie mam żadnych komend. Jak chcecie, to mogę udostępnić w LAN, ale z wyłączonymi. Nie. Boże, zawału dostałem. Patrzcie, game mode nie ma. F3, F4, brak dostępu. Hop, hop. Dobra, nie no, przydałoby się więcej tych bloków. Myślałem, że będzie to szybsze przedostanie się. Ale jest dobrze. Właśnie, jeżeli chcecie, to tutaj macie seeda. Przekopiuję go i wkleję do... Jak to się nazywało? Do opisu. I lecę. Hop. Jak coś, widzowie, jeżeli ta seria wam się nie spodoba, to piszcie, jaką chcielibyście inną, typu podbijanie jakiegoś serwera. Jeżeli by do tego doszło, że idziemy na serwer multiplayer, to będę grać razem z moim znajomym Mister Szczuroskiem. Dam link do jego kanału. Dajcie mu też suba. Mister Szczurosek, nie musisz mi płacić za reklamę. Dobra. Węgiel jest już blisko. Blisko. Pora go zdobyć. Hop, hop.
Nareszcie. Nie. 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 Nie, no ja nie mogę. Jeden węgiel. Jeden węgiel. A, woda. Czemu tylko jeden? Dobra, tutaj powinno być więcej. A kolejny. To i na stówę już nie będzie jednego. Jeżeli będzie jeden, to się mocno wkurzę. <sighs> Woda. Woda. Dobra. Ile węgla? Jest więcej niż jeden! Więcej niż jeden! Kto się zdziwił, bo ja tak. Ile tego węgla? To zdecydowanie jest więcej niż jeden. Nie, dobra. Mówię, że to nie jest ustawka, serio. I wyjaśnijcie mi, jak to jest z tym leceniem. Bo ja nie wiem, czemu się pojawiło, że ja leciałem. Hop, hop. Nie, dobra, lecę po tamten, nie chcę marnować tyle bloków. A, to jest jeszcze bliżej. Więc jeszcze lepiej. I będzie można wreszcie zdobywać full żelazne itemy. Jej! I będzie można wreszcie skończyć ten odcinek. Nikt nie powiedział jej? Nie gadajcie, że wam się to podoba. Jeżeli tak, to dajcie suba i lajka. A najlepiej udostępnijcie. Dobra, tam poszukam Irona.
Nie, serio, jeżeli wiecie, jak się nazywa to, aby widzieć w ciemnościach, to błagam, powiedzcie mi w komentarzach. Potrzebuję tego. I potrzebuję tak samo żelaza. Dobra. O kurde. Jedzenia nie wziąłem. Przez cały czas nie zjadłem ani jednej rzeczy. A właśnie, żeby jeszcze pokazać, że to nie jest ustawka, tutaj walnę w Escape'a statystyki, przedmioty i wydobytych, ale użytych. Nie ma żadnych rud. Nie użyłem ani razu żadnej rudy. Wszystko jest tutaj legit. Lava pool? No to super. Tylko może najpierw bym znalazł 3 owce. Nie. Obiecuję, to nie jest ustawka, serio. O, kolejna, więcej jedzenia. Coś czuję, że na tej serii chociaż raz zginę. Z nieznanych powodów. Ui. Dobra. Dobra. Hop. I lecę. <gasps> Iron. Mhm. Kto chce zobaczyć, jak zabijam Endermana, który jest po lewej stronie mojej? Dobra, tutaj zostawię łóżko na wszelki. Dobra.
Jestem tu? Tak, jestem na dole. Hello. A potem moi znajomi mówią, że to ja się mocno bejtuję. <sighs> Zniknął. Mhm. Może ktoś mi powie gdzie? O, tu. Kurde. Nie umiem porządnego kryta walnąć. Dobra. I lecę. Gdzie ty jesteś? Siema ziomek, chodź. Hop. Albo do wody wejdę. Co mi tam zawału prawie dostałem. No, zobaczymy perełkę. No i jest perełka. Nie udało się. Dobra. Gdzie ja byłem w ogóle? Znaczy, ja już się zgubiłem. O. Dobra. Hop. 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 Dobra, i teraz po jakieś żelazo. Typu tamto. I lecę. Najwyżej zrobię skok wiary.
O. I właśnie tak się zdobywa wyświetlenia. Stałem tak, że ten film pewnie nie będzie mieć nawet 10. To się nazywa talent. Dobra. Wydaje mi się, że była gdzieś jeszcze jedna ruda. Ała. Hop. Nie, dobra, zgubiłem tą rudę. Bo to jest o wiele większa. Dobra. Super, brakuje mi jednego patyka. To się nazywa prawdziwe szczęście. Hop. O. Sam spadł. Dobra, powinno wystarczyć. To teraz pogadanki. Jeżeli chcecie, możecie pisać pytania w komentarzach. Na następnym filmie będę przeplatać odpowiedzi z graniem. Czyli takie trochę Q&A. Łe, jej. Dobra, o tu. No. Jej, jej, wszyscy się cieszą. Oprócz mojej psychiki. Dobra. Są spodnie. Która to minuta? 17 minuta. I dopiero teraz żelazne spodnie. To się właśnie nazywa jej prawdziwe umiejętności. Nikt oprócz mnie nie umie tak późno zdobyć żelaznych spodni. To jest magia. A nie taka, którą byście chcieli mieć. Dobra, dobra. I pół zbroi mam.
Jej. Hop, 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 hop. Wiem, zanudzam was. Hop, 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 hop. Zeskipujcie sobie. Bo tutaj raczej nie będzie się nic działo. Co najwyżej może coś powiem, ale raczej nic konkretnego. Czy coś tam jest? Nie wydaje mi się. W ogóle widzowie, macie tutaj kordy. Znowu walnę wam seeda. Kolejny raz. Z nieznanych powodów. A w tym czasie będzie nam brakowało ostatniej części. I zrobię sobie potem jeszcze tarczę. Widzowie, to się dzieje, to się dzieje. Praktycznie mamy już całą żelazną zbroję. W takim razie trzeba postawić łóżko. Z nikomu nieznanych powodów. Say what? Super, łóżko jest zajęte. Od kiedy istnieje komunikat łóżko jest zajęte? Czy tylko ja nie wiedziałem o tym komunikacie? Powiedzcie mi, powiedzcie mi, czy tylko ja o nim nie wiedziałem? Dobra. Zostało już tak mało. W sumie 4 sztabki żelaza, by mieć klatę i tarczę. <sighs> Tak mało, tak mało, a zarazem i tak dużo. Perełkę sobie rzucę. W ogóle widzowie, ja gram z polskimi nazwami. Wiele osób gra tak to z angielskimi, ja sobie gram z polskimi. Jestem odskocznią od tych wszystkich graczy. No bez przesady nie zrobiło się. Jest, ostatnie. Nie stać mnie, brakuje mi drewna, super. To jest to, czego potrzebowałem w tym momencie, braków w zapasach. Widzowie, takie akcje tylko u mnie. Wydaje mi się, że nigdzie więcej nie zobaczycie takiego czegoś. Ui. Dobra. W ogóle zobaczę tego lawa pula.
Ui. Lecę. Zetnę to drzewo dokładnie. Totalnie bez powodu akurat to. Kto mi wierzy, to spoko. Dobra, to jest jajko. To jest lawa pool, czy po prostu tam jest jakiś wodospad lawy? Chociaż nie wiem, czy wodospad lawy powinno się nazywać wodospadem. Dobra, mam lawa poola. Następny odcinek to raczej jest idziemy do Netheru. Jeżeli nie zdobywamy diamenty. Dobra. Pora się tam dostać. Wrócić i zrobić wreszcie tą tarczę. Hop. Szczerze chyba gdzieś tutaj zbuduję domek. Wydaje mi się, że w przyszłości będzie jakaś baza losowa. Bo jest to dość ładny teren, fajny cave'ik. Lawa pulka obok. Brakuje tylko wioski. I sposobu na dojście tam do mojej mini bazy aktualnej. Dobra, jest. Zapomniałem zrobić deski. Oficjalnie jesteśmy gotowi na następne odcinki. Cel wypełniony. Na razie.